Szalom i witajcie ponownie w Izraelu z Aliną. Jesteśmy na szczycie Góry Oliwnej i jak możecie zobaczyć, to spokojne i ciche miejsce. Najbardziej imponujący widok na Jerozolimę jest właśnie stąd. Jednak według biblijnych proroctw to miejsce nie pozostanie spokojne na zawsze, ponieważ to tutaj rozpocznie się koniec czasów. Przejdziemy się po Górze Oliwnej, wejdziemy do Grobu Proroków i zakończymy w Dolinie Jozafata, aby spróbować zrozumieć, dlaczego Bóg wybrał to miejsce. Więc jeśli jesteście gotowi, zaczynajmy. Teraz zaczniemy nasze zejście i przejdziemy dokładnie tę samą drogę, którą Jezus przeszedł podczas swojego triumfalnego wjazdu do Jerozolimy. To wydarzyło się w niedzielę poprzedzającą niedzielę wielkanocną. Jezus był tutaj na szczycie Góry Oliwnej i wsiadł na białego osiołka. A potem zaczyna schodzić w dół, aż wchodzi przez złotą bramę, która znajduje się dokładnie tutaj, przed nami. I nie da się przejść tej drogi, nie pamiętając słów proroka, jak jest napisane w księdze Zachariasza, rozdział dziewiąty, werset dziewiąty. Raduj się bardzo, córko Syjonu, wykrzykuj z radości, córko Jerozolimy. Oto twój król przychodzi do ciebie, sprawiedliwy i zbawiciel, pokorny, jadący na ośle, na oślątku, źrebięciu oślicy. Spacerując po Górze Oliwnej widzi się przeszłość, teraźniejszość, a także przyszłość ludzkości i biblijnych proroctw. I tysiące ludzi robi to każdego dnia. Jednak wielu nie wie, że kiedy idą tędy, rozmawiając o proroctwach, bardzo często to wejście pozostaje niezauważone. To jest wejście do grobu proroków.
Mam trochę inne odczucia, będąc w tym miejscu. Naprawdę, mamy tutaj ogromny przywilej. Kapłan, który jest opiekunem tego miejsca, właśnie nam je otworzył.
I on jest tutaj teraz, zapala świece i włącza światła, ponieważ w momencie, gdy wchodzimy, panuje całkowita ciemność.
Miejsce, które ma około dwóch i pół tysiąca lat historii. To jest kompleks grobowy. Tutaj możemy zobaczyć pięćdziesiąt grobowców, z których trzy należą do biblijnych proroków, które zaraz zobaczymy. Ale przez wieki i wieki historii tego miejsca pochowano tu znacznie więcej niż pięćdziesiąt osób. Szacuje się, że przez lata w tym kompleksie pochowano setki, a może nawet tysiące osób.
Dlaczego?
Ponieważ wybrano to miejsce właśnie ze względu na znaczenie Góry Oliwnej. Proroków, ale nie ich jako osób, nie ich kości, lecz znaczenie tego, co głosili, Słowa Bożego. I dlatego wszyscy pochowani tutaj ludzie chcieli być jak najbliżej spełnienia się proroctw właśnie tutaj, na Górze Oliwnej.
A więc wejdźmy i poznajmy to miejsce.
A ściany tutaj są pełne inskrypcji z różnych okresów i również w różnych językach.
Ale jedna, która szczególnie przyciąga moją uwagę, to ta. Jest napisana po grecku i ma co najmniej około tysiąc pięćset lat. Tutaj jest napisana.
Ciesz się, nikt nie żyje wiecznie. Coś ciekawego, co można postawić przy swoim grobie. To miejsce nigdy tak naprawdę nie zostało zagubione. Zawsze wiedziano o jego istnieniu.
Jednak ze względu na całkowitą ciemność panującą tutaj bez tych świateł, które są, nawiasem mówiąc, nowe, wiele szczegółów pozostało niezauważonych.
I dopiero kilka miesięcy temu opiekun tego miejsca zdał sobie sprawę z tego, co się tutaj znajduje. Jest tutaj fresk, malowidło z okresu bizantyjskiego, czyli z pierwszego chrześcijańskiego okresu w Ziemi Świętej.
Tutaj znajduje się narysowana postać, jest bardzo zniszczona, dlatego nie wiemy dokładnie, kto był tutaj przedstawiony.
Ale patrząc na kontekst, jedna rzecz staje się bardzo jasna.
Że to miejsce dokładnie tutaj było miejscem chrześcijańskiego kultu. Jest tu coś w rodzaju stołu, podestu i przestrzeni, która wyglądała jak łuk. Możliwe, że pierwotnie było to jakiś rodzaj grobowca, ale z biegiem czasu zostało przekształcone w chrześcijański ołtarz. To miejsce służyło jako katakumba, jako tajny kościół. To znaczy pierwsi chrześcijanie w Ziemi Świętej nie mogli swobodnie oddawać czci z powodu prześladowań ze strony Rzymian, dlatego często wybierali tajne i podziemne miejsca. A więc tutaj było miejsce kultu chrześcijańskiego już od pierwszego okresu chrześcijaństwa w Ziemi Świętej, prawdopodobnie właśnie w czasach prześladowań. I dlatego ten fresk jest częścią tego ołtarza, a tutaj na tej ścianie przed nami widzimy wiele krzyży wyrytych w kamieniu.
Wow!
Jakie to niesamowite miejsce. Starożytna tradycja, akceptowana zarówno przez Żydów, jak i chrześcijan, mówi, że ten wykuty w skale grobowiec należał do Aggeusza, biblijnego proroka. Tutaj możemy zobaczyć miejsce na złożenie ciała, więc wierzymy, że prorok Aggeusz został tu pochowany. A po upływie roku ludzie przyszli tutaj i zabrali kości Aggeusza z tego miejsca. I umieścili je w Masefie, w miejscu zbierania kości. I właśnie tutaj teraz jestem. To miejsce tutaj było miejscem, gdzie zbierano kości. Nie martwcie się, kochani, nie depczę po prorokach, po ludziach z jakiegoś powodu w jakimś momencie historii.
Czego nie wiemy?
Kiedy ktoś, jakaś grupa ludzi albo jakaś organizacja przyszła tutaj i zabrała wszystkie kości z tego miejsca. Dlatego, kiedy mówimy, że jesteśmy przy grobie proroka, jesteśmy przy jego grobie, ale nie wiemy, gdzie są jego kości.
A jeśli podążamy za archeologią tego miejsca, widzimy obok inny grób, jednak ma on zupełnie inną konstrukcję. Nie ma tej głębokiej części, ponieważ ten grobowiec powstał później niż tamten. To jest grobowiec proroka Malachiasza, to jest jaskinia grobowa Aggeusza i Malachiasza. I jest jeszcze jeden prorok, który być może jest tu pochowany, a to jest temat naszego dzisiejszego dnia. Chodźmy! Możemy tu zobaczyć jeszcze jeden grób, inny niż pozostałe. Pozostałe mają okrągłe wejście, a ten tutaj nagle ma wejście kwadratowe. Być może już tutaj pozwalało to na jakiś rodzaj pokrywy, aby chronić ten grobowiec, ale wskazówką jest to, że tutaj jest napisane imię. Jest tutaj napisane po hebrajsku Zachariach, co oznacza Zachariasz. Tradycja mówi, że to jest grobowiec proroka Zachariasza. Nie możemy mieć pewności, że ten Zachariasz to ten sam prorok, którego znamy do dziś. Ale niezależnie od tego, czy to jest jego grobowiec, słowa Zachariasza przetrwały do naszych czasów. I część jego proroctw już się spełniła, a inne jeszcze czekają na wypełnienie. A więc wyjdźmy z grobowca proroków, aby dokładnie poznać ich słowa i zrozumieć związek z Górą Oliwną. Tutaj możemy zobaczyć więcej grobowców. Całe zachodnie zbocze Góry Oliwnej to wielki żydowski cmentarz mający trzy tysiące lat. Nie ma tu tylko grobowców proroków, możemy zobaczyć tutaj setki tysięcy grobów. Najstarsze znajdują się niżej u podnóża doliny. Na przykład grób córki faraona, grobowiec wykuty w skale trzy tysiące lat temu dla córki faraona, która była jedną z żon króla Salomona. Ale dlaczego zamienili tak piękne miejsce z tak wyjątkowym widokiem w wielki cmentarz? Czy nie miałoby większego sensu wybudowanie tutaj mieszkań? Dlaczego to miejsce jest cmentarzem od trzech tysięcy lat?
Jest kilka powodów. Jest jeden prosty i praktyczny powód. Żydzi muszą być grzebani poza murami miasta. A tutaj wyraźnie widzimy mury miasta. Więc tutaj było miejsce, gdzie można było być pochowanym. Ale nie tylko było to dozwolone. Ludzie chcieli być tutaj pochowani. Na Górze Oliwnej, pomiędzy Górą Oliwną, Doliną Cedronu a murami miasta. Przede wszystkim ze względu na biblijne proroctwa. Oto nadchodzi dzień Pana, w którym twój łup zostanie rozdzielony wśród ciebie. O Jerozolimo, ponieważ zgromadzę wszystkie narody do bitwy przeciwko Jerozolimie. W tym dniu jego stopy staną na Górze Oliwnej, która leży naprzeciwko Jerozolimy na wschód. Góra Oliwna zostanie rozdzielona na pół ze wschodu na zachód, tworząc wielką dolinę. Połowa góry odsunie się na północ, a druga połowa na południe. Uciekniecie przez moją dolinę, pomiędzy górami, ponieważ ta dolina sięgnie aż do Azal. Tak, uciekniecie, jak uciekaliście podczas trzęsienia ziemi za dni Uzjasza, króla Judy. Wtedy przyjdzie Pan mój Bóg, a wszyscy święci przyjdą z Nim. W tym dniu nie będzie światła, lecz zimno i lód. To będzie wyjątkowy dzień, dzień znany Panu. W tym dniu jeden będzie Pan i jedno będzie Jego imię. Ludzie pochowani tutaj uważają to miejsce za coś w rodzaju loży na koniec czasów. Chcą być tutaj pierwsze, by być świadkami tych wielkich wydarzeń, rozłamu Góry Oliwnej, zmarłych wychodzących z grobów. Wszystko tak, jak opisano w Biblii.
I również zaledwie kilka metrów stąd, tutaj na dole, znajduje się dolina.
Ta dolina nosi różne nazwy, takie nam jak Dolina Królów, Dolina Cedronu, ale główną nazwą związaną z czasami ostatecznymi jest Dolina Jozafata. Poznajmy teraz miejsce Sądu Narodów. To jest Dolina Jozafata, albo jak mówimy po hebrajsku Joszafat, co oznacza Bóg osądzi.
Właśnie to imię jest bardzo związane z proroctwem Joela trzy. I kiedy tutaj idziemy, chcę, żebyśmy czytały werset po wersecie. Tak, w tych dniach i w tym czasie, kiedy przywrócę los Judy i Jerozolimy, zgromadzę wszystkie narody i sprawię, że zejdą do Doliny Jozafata. Tam będę ich tam sądzić z powodu mojego dziedzictwa Izraela, mojego ludu, ponieważ rozproszyli mój lud między narodami i podzielili między siebie moją ziemię. Joel mówi, że wszystkie narody świata zostaną wezwane do Doliny Jozafata. Ale w kolejnych wersetach wyróżnia trzy miejsca: Tyr, Sydon i Filistia. Tyr i Sydon to dzisiejszy Liban. A Filistia to była kraina Filistynów, gdzie dziś znajduje się strefa Gazy. Co macie przeciwko mnie, Tyrze, Sydonie i wszystkie regiony Filistii? Czy odpłacacie mi za coś, co wam uczyniłam? Jeśli chcecie się na mnie zemścić, szybko i stanowczo odpłacę wam za to, co uczyniliście. Obudźcie się, narody, ruszcie do Doliny Jozafata, bo tam zasiądę, by sądzić wszystkie okoliczne narody. Ludzie, zobaczcie, co wychodzi z ust proroka. Bóg zasiądzie w Dolinie Jozafata, aby sądzić narody. I dlatego też ta dolina jest znana jak jej przydomek, jako Dolina Sądu Narodów. Tłumy, tłumy w Dolinie Decyzji, bo dzień Pana jest bliski w Dolinie Decyzji. Słońce i księżyc się zaćmią, a gwiazdy już nie będą świecić. Kiedy czytamy Biblię, kiedy słuchamy tych wersetów, musimy pamiętać i rozumieć, że mówią one o prawdziwych miejscach, o miejscach fizycznych. Teraz idziemy przez Dolinę Jozafata, gdzie wydarzy się tak wiele rzeczy. Nic nie dzieje się przypadkiem ani przez zbieg okoliczności. Kiedy jesteśmy tutaj, każdy przedmiot wokół nas, każdy fragment biblijny tutaj jest ze sobą powiązany. Na przykład to, co widzimy tutaj za nami w tej chwili, to słynny filar Absaloma. Dalej znajdujemy tutaj również wiele starożytnych grobowców, w tym groby kapłanów ze świątyni jerozolimskiej. Wszystko jest powiązane. Dolina Jozafata jest tutaj po środku. Z jednej strony widzimy Górę Oliwną, gdzie Jezus dokonał swojego triumfalnego wejścia, Zachariasz dziewięć dziewięć, a także Zachariasz czternaście.
A z drugiej strony widzimy stare miasto Jerozolimy, gdzie znajdowała się świątynia. I także Złotą Bramę, która znajduje się tutaj obok mnie, która w tej chwili jest zamknięta, ale o której proroctwa mówią również o jej przyszłym ponownym otwarciu.
I tutaj pośród nich sąd nad narodami. Jesteśmy teraz obok pomnika Zachariasza. Który to Zachariasz? Prawdopodobnie nie Zachariasz prorok. Widzieliśmy jego prawdopodobny grób znacznie wyżej na górze.
My też nie mamy pewności, że to jest ten Zachariasz.
Część osób łączy to miejsce, ten pomnik z Zachariaszem, ojcem Jana Chrzciciela.
Ale to tylko teoria.
To, co na pewno wiemy, to że był to pomnik obok grobowca osoby, która żyła tutaj za czasów Jezusa. Kiedy mówimy o końcu czasów, większości ludzi prawdopodobnie przychodzi na myśl bitwa.
O Dolinie Armagedonu, która jest proponowana.
To jest prawdziwe fizyczne miejsce tutaj w Ziemi Świętej. Megiddo, biblijne miasto Armagedon, zostało odnalezione, a dolina wokół niego pozostaje pusta aż do dzisiaj. Jednak kiedy czytamy Biblię dogłębnie, rozumiemy, że koniec czasów to nie jest jedno wydarzenie, lecz seria powiązanych ze sobą wydarzeń, różne etapy. A jeśli czytamy Biblię, rozumiemy, że historia Doliny Jozafata, sądu nad narodami, prawdopodobnie poprzedza wydarzenia z Doliny Armagedonu.
Więc tutaj mamy wcześniejszy etap niż tamten.
Nie potrafię wam powiedzieć, kiedy to wszystko się wydarzy, jaka będzie dokładna kolejność i szczegóły. Ale to, co możemy zrobić, to oprzeć się na najważniejszym tekście, jaki mamy, czyli Biblii. I właśnie to chciałam dzisiaj z wami zrobić. Przejść przez tę samą dolinę i usłyszeć te same słowa wypowiedziane przez proroków, przez Zachariasza na Górze Oliwnej i przez Joela tutaj w Dolinie Jozafata. Więc mimo, że jeszcze nie rozumiemy wszystkich tych zawiłości, teraz jesteśmy w spokojnym miejscu.
Dla osób nieznających historii biblijnej może to nawet pozostać niezauważone.
Jest tu wokół nas tyle pięknych rzeczy, także złota kopuła, którą można stąd zobaczyć. Jednak dla tych, którzy czytają Biblię dogłębnie, rozumieją, że ta tak prosta dolina, która dziś jest taka spokojna, odbędzie się tu wielki sąd i to tutaj prawdopodobnie nastąpi początek końca czasów. Mam nadzieję, że spodobało się Wam poznanie trochę więcej tej tak złożonej historii, która kryje się w tym miejscu.
Jeśli Wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić lajka i widzimy się w przyszłym tygodniu.